Co, co tam jest? Armandzik. <laughs>
Zrobimy raz jeszcze, co byście mieli i widzieli. O! Leci, leci kabarecik, słuchajcie. Co my tu robimy, powiedz mi. Powiedz, co my tu robimy?
Mieliśmy mieć dzisiaj akcję, ale poradziłeś sobie sam.
Akcja, reakcja, tak, słuchajcie, dostępne u mnie na profilu facebookowym Armand Armani. Odzyskaliśmy dzisiaj dziecko, kolejne dziecko odebrane przez system, polskie dziecko, najważniejsze, że polskie dziecko. No i cóż, historia z happy endem. <clears throat> No a tak poza tym to powiedz mi tak, czy co, stawiamy pomnik poszkodowanym przez ten to, czy, czy, czy nie?
Nie, nie, no na razie, na razie nie, bo tutaj na razie to tylko ponad osiemset tysięcy odeszło, rozumiesz, z biletem w jednym kierunku przez ponad cztery lata.
Matko, ty,
Osiem, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy wystarczy wejść.
to mało.
Tak, i to teraz musimy bić rekordy, czyli muszą być miliony, no nie, bo na Wołyniu pięćset tysięcy, czy tam dwieście. Zaraz będzie rocznica znowu spapranizmu narodowego, czyli znowu będziemy obchodzili porażkę narodową, no nie, czyli tam tylko dwieście tysięcy, a teraz to już mamy dwudziesty pierwszy wiek, to musi ponad bańkę odejść i wtedy będziemy się użalali znowu, no nie? I powiemy my, jak to Polacy, nic się nie stało, no nie?
Jak zawsze zaśpiewamy chóralnie, wszyscy razem. Polacy, nic się nie stało, tak?
Bo jak to wystarczy tylko wejść na stronę Głównego Urzędu Statystycznego, zobaczyć, ile Polaków w dwa tysiące dwudziestym roku odeszło, czyli reasumpcję, czy asumpcję, czy asumpt, czy koreluje liczba urodzin i liczba zgonów. sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy odeszło, czyli rośnie, zmniejsza się populacja.
Rośnie. No nie, nie zmniejszyła się, bo przywieźli ze wschodu.
Tak, tak, ale, mi, ale mimo to.
To wy, dla wyrównania przywieźli. Powiem ci tak.
Jeszcze tylko dokończę. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku dwieście osiemnaście tysięcy statystyki, i to są jeszcze te nieurzędowe, czy urzędowe, czy nierządowe statystyki.
Dokończ. Statystyki są bardzo ważne.
Wiadomo, że jest inaczej. No i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku też około sto dziewięćdziesiąt tysięcy, więc prawie osiemset tysięcy, no ale to jest za mało.
Za mało, stanowczo za mało, yy, bo ludzie wciąż tak. Trują nam jedzenie, trują nam wodę, trują nam powietrze, trują nam życie, zabierają nam dzieci, odbierają dzieci. Yy, w rodzinach ludzie umierają po przyjęciu preparatu.
Jakiego? Czego?
O, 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 cipawki.
Tak.
I co teraz? I co w związku z tym? Ktoś, ktoś, ktoś w ogóle za to beknie kiedykolwiek? Ktoś, ktoś, widziałeś jakiś protest? Słyszałeś o jakimś proteście czy jakiejś akcji?
Nie, no teraz, teraz mamy akcję wakacje, akcję Grzesiu Obwiesiu, jakieś tam yy, herniki, zajączki, rozumiesz, to tamto, wamto. No i cała reszta z papranizmu narodowego, gdzie żyjemy tym, czym żyjemy, czy byle czy. Co żeśmy wybrali, na co żeśmy głosowali, czy nie głosowali, żeśmy to otrzymali. Ja się tak tylko zastanawiam, czy ludzie mają rozum, gdzie ta konfa, gdzie ci wszyscy, gdzie oni mówią o tej tablicy Mendelejewa, co nam sypią z nieba.
No.
Dzisiaj widziałeś cały czas, no nie, cały czas.
No rano się obudziłem, było piękne niebo, niebieskie niebo. Teraz już mamy, już się skończyło to niebo. Ma jutro padać, albo nawet dzisiaj w godzinach wieczornych. Także no, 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 sterowanie, no wiadomo, sterują ludźmi, sterują pogodą, tylko nie mogą sterować nami, bo nami się nie da sterować.
Tak, gdzie mówią o żywności, gdzie którykolwiek z konfy, czy kiedy którykolwiek od Grzesia Obwiesia mówił o żywności, ja z jaką mamy do czynienia o chemizacji żywności, o tym. Nie, oni nie mówią. Oni lubią...
Nie, oni dla nas to zostawili ten temat, bo oni się na nim nie znają po prostu.
No,
Sami chodzą do, do tych marketowych instytucji.
no byliśmy na wielu piknikach turbopatriotów, no nie?
No byliśmy, no i cóż,
No i poszli na kiełbaski, rozumiesz, i na te.
na hot dogi.
I na hot dogi, i z kolą, i z tym. No i co tutaj poradzisz? Możemy sobie, rozumiesz, się nabijać. Ludzie są, jacy są. Tak jak to mówię zawsze, w psychologii czy w psychiatrii są trzy oznaczenia. Pierwszy, za pierwszym razem to jesteś wkurzony. To są trzy stopnie. Za drugim razem jesteś obojętny, a za trzecim razem śmiejesz się. I niby ten śmiech powinien być najlepszy, jak to niektórzy mówią, ciesz się, ale śmiech jest trzecim najgorszym objawem, praktycznie nieuleczalnym.
No i zgadza się, zgadza się i zgadza się, zgodzę się z tobą. Natomiast powiedz, jak chciałbyś to rozwiązać? Jak byś, jak ty to widzisz? A jak widzisz przyszłość w ogóle tego naro- narodu?
Ja już w ogóle, w ogóle nie widzę przyszłości.
Przez ciemne okulary?
Yy, zakładam sobie okulary Cewin Ceina, Cewin Kleina, bo już nie mogę na to wszystko patrzeć. Nic nie widzę. Ja... Jedno mamy szczęście, że jest nas w tej chwili dwójka braci, już obydwaj mądrzy, bo nie żonaci, no nie?
Tak jest.
Zostawiły nas dziewczyny, no nie? Czy myśmy zostawili?
Nie, ja myślę, że to takie obopólne było.
O, o, bo pół, no, no to co?
<laughs> No bo mamy, mamy te przecież równouprawnienia, no to nie możemy tutaj powiedzieć o, o ten jednostronnych takich tych.
Nie mamy, my nie mamy obowiązków.
Ja teraz jestem ono.
A ono jest.
<laughs> Ono.
Nie mamy obowiązków.
Ja teraz przybrałem, słuchaj, jak będą chcieli nas pozamykać, to ja chcę do zakładu dla ono.
Dla, dla ona.
<laughs> Bo dla kobiet mnie nie wpuszczą, dla mężczyzn nie czuję się już mężczyzną.
No i
<laughs> Jestem ono teraz, bo to tak teraz się przyjęło, takie jest yy, bardzo popularne teraz, ono. Czy mam nową płeć?
Co, o kogo mam walczyć?
<laughs> O ono!
O, ono mam walczyć, to niech sobie walczą sami.
<laughs> Niech ono walczy samo o siebie.
Niech sobie walczą. Mają dzieci swoje, mają dzieci, niech sobie walczą o swoją przyszłość.
No.
Ile byś nie zrobił, to i tak im nie dogodzisz.
No ale teraz wakacje są.
A tu my mamy zawsze wakacje.
No, no.
Wa- wakacje podatkowe czy, czy od haraczu?
Też były. <laughs>
Nie.
Od haraczu. No ale i powiedziano im, że podatkowe i oni uwierzyli, że w podatkowe. Potem dali bonus na, na, na wyjazd tu-, turystyczny dla, dla tych, dla rodzin, dla dzieci. No to pojechali, tak? A w tym roku wszyscy już płaczą, że nie ma, nie ma turystów.
No zresztą my jesteśmy tutaj często, jesteśmy z tego miasteczka, no nie z tej wioski.
No i widać wszystko.
Było tysiące ludzi, tutaj nie ma nikogo, pusto, pusto w koło, wesoło.
Wesoło. U nas jest zawsze wesoło. A, a co tam będziemy się...
Ale y, od Jurka mamy, od Jureczka tutaj z tyłu z urzędu, od naszego znajomego, jak, jak Jureczek ma na Kałużniak, tak?
Tak.
Czy Próżniak? Ale stawia nam zawsze kawkę, mówi, witam, kaweczkę zawsze mamy.
Nie, to jest porządny człowiek.
Wiem, że jest. Jur, Jurek, Jurek, dziękujemy ci kaweczkę, toaleta super, no nie?
Jest, jest teraz jest w trakcie budowy placu zabaw dla dzieci tutaj na, na ulicy Powstańców Śląskich, także będziemy to relacjonować, będziemy to też obserwować. No i dotrzymuj, czy dotrzyma słowa.
A po co? Ej, ja tam mam na to wyłożone, to chyba, że ty się czegoś spodziewasz.
No chciałbym się pobawić chociaż raz jeszcze w życiu przed tym.
Także
Myślisz, że, dobra, tak na poważnie teraz. Co sądzisz o, o sytuacji takiego konfliktu, zbliżającego się konfliktu z, z naszymi braćmi Słowianami
to będzie. Będzie to, co, co tutaj, co ja, ja sędzią nie jestem, wróżką również nie jestem, ale wszystkie znaki
na ziemi?
mówią, że będzie. No ale to co, przecież nic się nie stało. To ciągle powtarzam sytuację. Mówią, oglądnijcie sobie film Domek z kart. Film na faktach autentycznych, nie mylić z brukowcem fakt. Jedli, pili, bawili się. Jeszcze trzydziestego pierwszego sierpnia trzydziestego dziewiątego roku mówili, że nic nie będzie.
Tak, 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 tak.
Turbopatriotyzm odpierdzielali. pierwszego września się o czwartej rano niektórzy nie obudzili.
Zaczęło.
Kilka dni sto siedemdziesiąt, prawie dwieście tysięcy poszło z biletem w jedną stronę, ale to nic się nie stało, no nie? Polska to jest gościnna kraina, my lubimy gościć wojny, no nie? Różne historie.
O to tak, to prawda. Tutaj
My jesteśmy bardzo gościnni.
jest dobry teren do, do, do poligon tak zwany. Mamy jeden w Drawsku, przyjeżdżają. Mamy jeszcze tutaj w Świętoszowie, też przyjeżdżają.
Jak tak wiesz.
No i tak, tak się goszczą u nas. Im się to dobrze, dobrze się u nas im tutaj rozrabia.
Tak. Jak oni chcą posprzątać tą Unię Europejską? No tylko niedźwiedź potrafi to posprzątać. A tak nie posprzątamy, no ale co?
Brak myślenia nie boli, no nie? Jeszcze na razie, co, na, co najwyżej tylko kosztuje.
No właśnie, czym ten brak wiedzy jest spowodowany, powiedz?
Brakiem myśli politycznej. Ludzie zapomnieli, że wszystko to jest polityka. Każdy twój oddech to jest polityka. Co byś nie zrobił, to jest polityka. Papier toaletowy kupujesz, polityka. Kto ustala ceny? My czy politycy? Mandaty. No wiesz, jeźdź z, tym, z tymi mandatami, z tym to człowiek tyle raz będziesz, wtedy też żeśmy chcieli łączyć, jak wprowadzili o tysiąc procent mandaty więcej. Myśleliśmy, że chociaż może jacyś kierowcy się obudzą. No i co, ty im jest wszystko w, dla nich jest wszystko w porządku. Prąd w porządku, ale to są przecież trudne sprawy, no nie?
No, wszystko, do, wszystko ma swój kres, bo cierpliwość i wytrzymałość, również finansowa ludzi, zbliża się ku końcowi. Tak mi się wydaje, bo już widzę to po, obserwuję to po różnych miejscach, gdzie e, no, jednoznacznie widać, że ludzie ubożeją, ale ta miska ryżu wciąż jest aktualna.
No i bardzo dobrze. I bardzo dobrze, niech im zabiorą wszystko, rozumiesz, nie będą mieli dokąd wrócić, może wtedy wyjdą. Bo na razie póki mają gdzie wrócić, żyją w błędnej pewności siebie, to im jest dobrze, rozumiesz.
No właśnie zapomniałem dodać jeszcze, że zabierają nawet, eksmitują z mieszkań. O.
Bardzo dobrze, bardzo.
Dzieci zabierają, rachunki drożeją, opłaty drożeją, podatki podnoszone są. Żaden, ja jeszcze nie spotkałem się jak żyję, a żyję już trochę, ty chyba też, żeby ktokolwiek obniżył podatki.
No ja przy...
Spotkałeś się z taką sytuacją?
Yy, spotkałem się w siedemdziesiątym roku, rozumiesz, kiedy Gomułka podwyższył na żywność, wszystko, żywność podwyższył, ale obru-, obniżył artykuły gospodarstwa domowego. Co prawda nie było artykułów gospodarstwa domowego, ale obniżył. Było to kilkanaście procent, ludzie wyszli, naród się zbuntował. Teraz jest kilkaset procent, a naród mówi, naród.
No właśnie, jaki, jaki to naród jest?
Ale jaki to? To przecież mieszanka krwi różnej. Przecież prawdziwych Polaków to tutaj na palcach jednej ręki policzysz. Przecież jak można, o jakim narodzie my mówimy? Wymieszane, wymemłane, rozumiesz? I jaki naród? Polak to myśli. A ten, który ma domieszkę, rozumiesz, no to co będzie myślał? Tu ludzie chcą być fajni, a wiesz, mów ładnie, mów to, bo to tam. Jak masz mówić ładnie? Pali się. Pali się, idzie powódź, idzie, a ty mów ładnie, rozumiesz? Jak straż pożarna jedzie, jak się dom pali, to czego nie są cicho, no nie? Jak jest wypadek, policja jedzie na sygnale, czy karetki, rozumiesz, to im może być głośno, tak? A tutaj mów cicho, bądź fajny. A co ja do uja lud jestem, że mam być fajny? Co mnie ktoś ma lubić? Prawda jest taka, a nie inna i koniec.
No właśnie, z faktami się nie dyskutuje, fakt jest faktem. Tak sytuacja obecnie wygląda. Nie ma zmiłuj się. Nikt też na chleb ci nie daje.
Absolutnie.
Więc jesteś wolnym człowiekiem, masz prawo robić, mówić tak jak chcesz, jak uważasz, tak?
Prawda jest najważniejsza, a decyzja zależy do każdego z nich. No, tam miałeś znajomych, zobacz, ilu mieliśmy znajomych, ilu, ile żeśmy w życiu zrobili. Tak jak my w dwójkę mamy, mieliśmy ile spraw, to chyba
Rekord Polski.
rekord Polski. Ktoś nam pomógł, ktoś chciał nam pomóc, o!
I wciąż, i wciąż je mamy jeszcze, jeszcze się nie zakończyły te sprawy.
No oczywiście, że no dzisiaj była jedna i następną mamy już we wrześniu, no nie?
Uuu, wrzesień to ja mam cały zawalony już, już październik mam nawet zawalony i nawet listopad już się zaczynają terminy. Także będzie się działo, no cóż, yy, no ja liczę, że jednak tu padnie, tam padnie i się rozpadnie.
Oby tak było.
Niedźwiedź jak zrobi, to zrobi porządnie. Jak pierdyknie, to, to z klasą, nie? Z, wielko, z wielką pompą.
I trzeba będzie zaśpiewać, a ty maszeruj, maszeruj i licz. Niech żyje nam Wołodia, tylko już nie Lenin i Ilicz, ale no drugi Wołodia.
Władca świata, Wladimir.
Mądry człowiek, mądrzy ludzie.
Mir.
Mamy sytuację, jaką mamy. Mamy tak bliskich sąsiadów. Oni nas nie wpierdzielili do Unii Europejskiej, oni nam nie pozamykali zakładu. No i to Władimir tego nie zrobił. Kto to zrobił?
No.
Banda pięciorka. Łącznie z Konfederacją, żeby to było faktów, dowodów, co oni mówią, kim oni są. Oni mówią, że oni to nie oni. Pokazujemy z ich stron, z ich stron internetowych, ale nie oni to nie oni. Grzesiu to oni, Obwiesiu to, to. I to wszyscy pamiętasz. Oprócz Grzesia to wszyscy byli za tym i za eksperymentami. Przecież musicie wiedzieć, że w starej ich ekipie ośmiu było wyeksperymentowanych, ale nie, Cicio, ale nie, nie.
No ale fak, fakty no nie, nie, nie zmuszają do tego, do myślenia ludzi niektórych i no, nie poradzimy nic z tym, bo, bo cóż, no
Smuci mnie tylko, rozumiesz, tempota co niektórych ludzi, takich magisterków, inżynierków, doktorków, profesorków. Ty, wy ich udostępniacie, te popierdółki, co oni gadają, wyście nie wyrośli, nie macie własnego zdania. Ja rozumiem, udostępnić kogoś, jakiś cytat, który był tysiące lat temu, setki lat temu, gdzie ktoś powiedział coś, co jest naprawdę żywe, a wy udostępniacie jakieś popierdółki, jakichś pafników, zygich. Tego ostatnio...
nie, nie róbmy tutaj tego, reklamy tym wszystkim.
Nie, ja im mówię, ja po nazwisku nie mówię to, co pokazuję, bo on powiedział, bo dziecio Blaun powiedział i jak to widziałem, wystarczy tylko się nie bać. Zobaczcie, oni się oczywiście nie boją, oni cały czas reklamują żółto-niebieski, niebiesko-żółty, wystarczy się nie bać i dajecie się dymać. Zobaczcie, kim oni są. Wszyscy pro niebiesko-żółci. No jasne, wystarczy się nie bać i Polskę roz...
rozebać, rozebać, ale nie, nie dobrze, oni powiedzieli to tamto, tam się ludzie przypierdzielają, dlaczego mówię o konfie, bo z tymi ludźmi przeważnie mieliśmy do czynienia, no nie?
Do czynienia.
No.
Rozmawialiśmy wielokrotnie, spotykaliśmy się również wielokrotnie. <clears throat> A potem ja doszedłem do wniosku, że nie ma sensu już dalej gdziekolwiek się pojawiać, rozmawiać, bo to nic nie zmieni, a nie prowadzi do, do, do zmian, tylko wręcz przeciwnie, do koryta.
Tak. I wszyscy rozumiesz.
Wszyscy do koryta. To było jedno hasło, wszyscy do koryta. Koryto jest tylko najważniejsze.
Najbardziej to mi człowiek zadawał się z tyloma ludźmi, tylu wspierał, bo myśmy wspierali ideę, nie człowieka, tam człowieka nie wspierałem, ideę wspierał. Później nagle wszyscy ideowcy okazali się zadaniowcy i to jest akt U B.
No.
Uj będzie bal, uj będzie bal. No i tak się tego. I nikt, naprawdę fajne ruchy, ja już mówię o tym ruchu niekumatych komratów, kilkadziesiąt tysięcy człowiek wzięli. Wyzadaniowali się i tego. Człowiek wspierał, żebyśmy do czegoś doszli. Naprawdę wielu, wielu fajnych ludzi, bo to też nie ma co mówić. Ci, którzy byli, dawali przekaz, byli odważni, prawda, więc pobudzili wielu. I o takich myśleliśmy, że dostaną się do parlamentu, bo już nie będę ich wymieniał kogokolwiek, oni by pomogli, oni by zrobili porządek, ale nie. Fajna laska, fajna pupcia, fajna twarzyczka, rozumiesz, niby piękne twarze, ale piękna twarz nie zawsze mądra głowa. No i jeszcze dokończę to. I wy tam magistrowie, inżynierowie i wszyscy cytujecie jakiegoś Grzesia, Obwiesia, jakieś popierdółki, hienigi, hernigi jakieś. To co wy cytujecie? Gdzie te hiernigi, te hienigi byli, jak byliśmy od czterech lat na ulicach, od ponad czterech lat walcząc o tą wolność? Nie, ich nikogo nie było. Co prawda był Grzesio Obwiesiu, ale co Grzesio Obwiesiu by bez nas zrobił? Ani jednej kary facet nie dostał nic, cały czas płacone, a my do dzisiaj. Ja mam ponad trzysta spraw już wygranych, no ty już yy, też, no nie? I co jest fascynujące? Jesteśmy w tych samych sprawach karani, robią nam pojedynczo, już nie razem, żebyśmy jeździli, tylko pojedynczo. Mnie uniewinniają Armanda, pst.
Skazują.
Armanda uniewinniają mnie, pst. W tej samej sprawie, te same zarzuty.
Dokładnie.
I co zrobisz? Panie Mayday, dej, rzutkę dej, zarzutkę daj, pierdoły, popierdółki, a nie killerzy systemu.
No właśnie. Dziś nareszcie słyszę cię,
No,
że, że, że pozbyłeś się tego, co, co, co ci leżało na żołądku i powiedziałeś o tym bardzo do, dosadnie, dobitnie. No i teraz, teraz czeka nas kolejny trudny okres, no bo wiadomo, co się zaczyna, co się może wydarzyć i trzeba być przygotowanym. Czy jak sądzisz, twoim zdaniem to społeczeństwo jest przygotowane do czegoś takiego?
absolutnie.
Wpierdziel, wpierdziel, osiem razy wpierdziel, jeszcze raz wpierdziel, patrzeć czy tego. Do czego jest przygotowany? Kto do czego jest przygotowany? Jest takie powiedzenie, dwa metry mułu, mułu i wodorosty, bo Polska jest tak zamulona. Polska ma tereny y, mulaste, zamulone i tam rosną wodorosty i w głowie jest muł i wodorosty. No człowieku, no czym się żywisz, to masz.
O, otóż to.
I śliweczkę dla ciebie, dla...
Jutro, jutro wybieramy się, wybieramy się na, na swoje targi po zdrową żywność, tak?
Oczywiście.
Naturalną. I no to, to wpływa też na nasze zdrowie, na nasze samopoczucie, na nasze myślenie przede wszystkim, nasze działania. Ja nie czuję się zamulony, ja nie czuję się zniesmaczony, choć tą sytuacją w kraju bardzo czuję się zniesmaczony, bo dzwonią do mnie rodacy z całego świata, z całego świata w sumie.
Dzisiaj też przecież dzwonili, żeby pomóc, prawda?
Z, z, o, dzisiaj również, z różnych kontynentów,
No, odmówiłeś? Nie odmówiłeś. Mówisz do mnie przyjedź, przyjechałem, no tylko akurat pojechałeś szybciej i...
bo już byłem w drodze tam, już byłem w tam w drodze.
Tak.
Natomiast, natomiast w międzyczasie również miałem telefon w takiej sprawie jeszcze bardziej okrutniejszej, gdzie, gdzie tato swoje dziecko siedmioletnie też w pewien sposób nękał. No i, i, i no jak tu nie pomóc? No jak tu nie pomóc, jak tu nie...
Jak mama jest fajna, no nie?
No do, dokładnie, dokładnie. No i cóż, no trzeba.
I po, po no to zaraz będziemy...
Dlaczego my mamy to robić, a nie, a nie jakieś instytucje, które są, które...
Nie, no przecież tutaj mamy pięćdziesiąt metrów stąd. Jest otwarta świetlica dla niebiesko-żółtych, tak?
Tak, restauracja,
Piękny restauracja, nie płacą żadnego podatku, nie płacą żadnego haraczu. Jeszcze są zatrudnieni przez ten urząd z tyłu, co tutaj jest. Potężna świetlica, nie chce mi się tam tego pokazywać i potem...
no dwieście metrów stąd niecałe, no.
Wiesz, tak.
No.
I płacą, ale co tam, nic się nie stało. A Poliaki, a Jurek będzie dla Poliaków budował na wolnym powietrzu, tak? Dla Poliniaków.
Poliniaków, Poliniaków.
Dla Pol... Na wolnym powietrzu, czyli jak będzie tylko pogoda, to można pójść.
I zwróćcie uwagę jeszcze na jeden fakt, że w dużych miastach w Polsce, jak bywacie, Wrocław, Poznań, czy tam Gdańsk, Warszawa, Kraków, o Kraków to już jest Mekka ich. Czy słyszycie częściej język polski, czy częściej język niebiesko-żółty?
A daj spokój, no dzisiaj sam widziałeś, jedna Polka, druga z krainu podeszła i chciały, żeby dać pomoc dla dzieci, no nie?
Tak, tak, tak.
Ja mówię, ty co ty te, tego? No ale to, to, to pan dla dzieci. Ja mówię, ty poszła ty.
Dla dzieci.
Dla dzieci. Do roboty się wziąć. My mamy swoje dzieci, którym możemy dawać. Zresztą co mamy dawać, jak dzieci płacimy haracz zamiast podatku, ludzie nie myślą, rozumiesz? I na co my płacimy? Dzieci powinny być objęte priorytetem leczenia na pierwszym miejscu. My możemy czekać w kolejce, ale dzieci jest przyszłość. Ale jak naród otumaniony, rozumiesz tego? I później chodzą i tylko Mayday, S O S, S O S, daj, zrzutka zarzutka, tak jak...
Ale to taki narodowy sport jest w Polsce.
Tak. Żeb-, żebractwo powinno być zabronione.
Mayday.
Kiedyś były szmaty, butelki, pamiętam, nie szmaty, butelki, skórki, a dzisiaj...
Tak, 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 tak. Zakrętki.
A dziś nie, no przecież nasza akcja doprowadziła do tego, to co żeśmy pi-, co żeśmy pisali, o czym wam żeśmy mówili, po naszych akcjach, po naszych pismach, zakaz zbierania zakręteczek i nakręteczek.
Likwidacji. No ale teraz taki nowy, nowy przepis wszedł w imię tego, że dzióbki są w butelkach teraz.
A, dzióbki mam, dzióbki.
<laughs> Nosek, nosek to jest.
I spijamy sobie z dzióbka do dzióbka.
<laughs> Kapsel jest na nosie, tak. O.
Pokaż mi jeszcze to, ten, ten, ten twój ten sprzęcik, tą pika. Z, z, no.
A, to, to o, mówisz, o, pomnik, budujemy pomnik teraz.
No i teraz my, tak, my z Armandem będziemy chcieli zrzutkę dla was, dla was, dla upamiętnienia zbudujemy pomnik taki, tak jak tam coś na Wołyniu budowali, oczywiście nie mam nic przeciwko temu, i pomnik, i tu, jak tam były widełki, tak, to tutaj będą tak, yy, punkcje, bo to się robi punkcje, albo kręgosłupa moralnego, albo płynu mózgowego.
Mam ją też, mam ją.
I tu będą mózgi, kręgosłupy moralne, mózgi, kręgosłupy moralne. Jakbyście tam chcieli nas wspomóc, to...
O, tu masz, no masz tą, tą, możesz wyjąć tam.
O, o, no to tak.
O, tu jest w środeczku, to jest taka ekstra przygotowana dla tych.
Tak, i to będą tak, i takie mózgi, ale to tam czekamy, bo już w tym roku chyba milion pobijemy, no nie?
Na sto procent.
I będą takie, i
To ja myślę, że już w te wakacje będzie ten pobity rekord.
Poliniaki to naród ofiar, ofiar, takie ofiary, a więc ofiary komunizmu, stalinizmu, ofiary drugiej wojny światowej, ofiary Wołynia, ofiary powstania styczniowego, listopadowego, warszawskiego, to jest, są ofiary.
Nie, nie, staj. No, no, to O, i tu wszędzie mamy ofiary, prawda? A powiedz mi jedną rzecz, czy, czy w Rosji y, jest jakiś dzień ofiar, czy tam jest dzień zawsze zwycięstwa?
Tylko nie, w, Ro- w Rosji jest dzień Pabiedy. Pabiedy. Pabieda to znaczy zwycięstwo. Oni obchodzą nawet tam, gdzie było ciężko, obchodzą dnia, dzień zawsze zwycięstwa.
Zwycięstwa.
Przekuwają to, co było niedobre, na to, co jest najlepsze. I ten dzień się nazywa Pabieda, Dzień Pabiedy. Czyli oni mówią bieda pa czy pabiedo. Pabied.
Papa bieda.
I witaj zwycięstwo. A my witaj bieda, witaj spapranizm narodowy, witajmy ofiary, witajmy to, witajmy tamto, witajmy to. I teraz będzie srutu tutu, Dzień Powstania też już widzę, tam się napijają i tam dają ofiary, ofiary, ofiary. dwieście tysięcy ludzi poszło wtedy przez sześćdziesiąt dni dwieście tysięcy ludzi.
No.
Podczas drugiej wojny światowej sześć milionów. I też obchodzimy. I będzie pierwszego września znowu ofiary. A kiedy był dziewiątego maja, jakby to nie było. I to był dzień zwycięstwa. Co prawda trafiliśmy pod inny but, ale to był dzień zwycięstwa. Ty nikt nie obchodzi.
Nikt.
Nikt, bo to, bo to byli Rusy. Nie, tam nie byli Rusy, tam byli Ruscy, Polacy, Ukraińcy, tam wszyscy byli i walczyli o wolność. Ja mówię o mądrych. I też byli Niemcy. I to był dzień zwycięstwa. Jakoś to umknęło. I tylko pabieda, pabieda, spapranizm. I, i jak nam smutno, jak nam... I co wam dadzą te pomniki? Co wam dadzą te pomniki? Trzeba z żywymi naprzód iść, po życie sięgać nowe, a nie w uwiędły laurów list z uporem stroić głowę. Nie życzymy wam tego, żebyście obchodzili następny dzień pomnika spapranizmu narodowego. Tego wam nie życzymy, ogarnijcie się. A jeżeli się nie ogarniecie na własne życzenie, dostaniecie to, na co zasługujecie. I jak to mówimy, no to dawaj jeszcze te bajeczki tu to kapeluto. Kłaniamy się nisko, pozdrawiamy. Życzymy wam przede wszystkim mądrości, kochani. Mądrości.
Tak jest.
Bo nikt za was podatku nie zapłaci, nikt za was nie przeżyje, nikt za was haraczu nie zapłaci, nikt się za was nie naje. Zobaczcie, nie macie nic zdrowego do jedzenia. Ale Konfa, PiS, P O, trzecia noga, lewica, prawica, oni o tym nie mówią. Oni nie mówią o tym, co sypią nam z nieba. Oni nie mówią o niczym. Oni tylko popierdółki. Ale no co? Tym was karmią, tym żyjecie. No to
No co, no zdrowie, no. no.
nie będzie siana, to do bociana, tylko bociany odlecą.
Tak jest.
Pozdro- Kończymy, no i pozdrawiamy blondyny, te, co mają urodziny, imieniny, no nie?
Kończymy.
Ja,
No i brunetki, blondynki.
ja tak, pozdrawiamy was, a wy faceci ogarnijcie się, ściągnijcie te krótkie, obcisłe spodenki, przestańcie.
Wszystkie was dziewczynki. Nie poddajemy się my.
Oczywiście, że się nie poddajemy, więc obyśmy nie musieli tego pomnika stawiać, tego wam nie życzę.
No.
Słodkiego, miłego życia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Tej, żeby mi się nie usuwało. Jak tutaj? Co tutaj piszę? Zakończ, a zobacz, żeby, bo mi się po trzydziestu, po trzydziestu dniach to publiczne usługi.
Już, już, już.
Zakończ, zakończ.
I nie mogę. I nie mogę.
No tu zakończę, napiszę, czy usuń nie, publiczne.